Sama realizacja schodów do ulicy Kutrzeby.
O, witam, to ja posłałam.
Hej! <laughs> Poznań jest jak wielka wioska, wszyscy się znają. Patrzę na te schody i oczywiście fajnie, że one zostały wyremontowane, bo one były w bardzo kiepskim stanie, ale niestety zostały wyremontowane w bardzo słaby sposób. Na taki trochę odpierdziel bym powiedział. Najgorsze jest właśnie realizacja tych barier ulicznych tutaj, jeszcze tutaj na zakładkę, zamiast stylizowanych poręczy, takie jakie powinny się znajdować w obszarach ochrony konserwatorskiej. Okazało się, że Zarząd Zieleni Miejskiej jako gestor tych schodów no, nie zapytał Miejskiego Konserwatora Zabytków o zdanie. Miejski Konserwator Zabytków zażądał wyjaśnień w tej sprawie. Te bariery nie wyglądają tutaj ładnie, bo po prostu one się do tego nie nadają. To są bariery uliczne, a nie poręcze. Tutaj dodatkowo zostawiono chyba jedna ze stopnic, jeden ze stopni schodów leży, podtrzymuje ziemię. Tutaj w ogóle ziemią nie przysypano tego betonu, też słabo. Słabo wyglądają też te barierki biało-czerwone, które miały uniemożliwić zjeżdżanie tutaj rowerami, co oczywiście <laughs> odbywa się tak czy inaczej, bo rowerzyści jeżdżą tutaj bokiem po trawie, co zresztą już widzicie po tych śladach. Więc tak naprawdę nie ma takiej przeszkody, z którą ten, który chce, by sobie nie poradził. Również dziennikarze zwracali uwagę na to, że te stopnie są wykonane niezgodnie z przepisami. I rzeczywiście są. Być może podczas remontów nie trzeba tego robić. Zwróćcie uwagę tutaj na ten opornik, który już się przewraca pod naporem ziemi i to jest chwila, moment, żeby on tutaj się wywrócił. Intencje na pewno gestor tego terenu, czyli Zarząd Zieleni Miejskiej, miał dobre. Odnowienie schodów. Niestety zostało zrobione to w mojej ocenie mało profesjonalnie. Zastosowano bariery uliczne zamiast stylizowanych poręczy. Te oporniki, które się wywracają, rozjeżdżana zieleń tutaj po prawej stronie, bo po prostu rowerzyści omijają te biało-czerwone szpetne barierki. No nie powinno tak to zostać zrealizowane, ale zostało. Zobaczymy, jakie wyjaśnienia uzyska Miejski Konserwator Zabytków od Zarządu Zieleni Miejskiej i czy będą tutaj jakieś zmiany, czy powstanie jakaś inna bariera.
No, pieniądze na to poszły, zapłaciliśmy my za to jako mieszkańcy i być może będziemy musieli płacić również za poprawki, które tutaj będą realizowane. Dziękuję.